Kolejny dzień, kolejne testowanie Clancy'ego, który jest naprawdę mega postacią. Wykupiliśmy sobie do niego trochę mocy. Myślę, że możemy sobie jeszcze ulepszyć, tylko pytanie, co by tu dodać, to już wy mi dajcie znać. No i co, słuchajcie, mamy misję do zrobienia, dostaniemy za to star dropy. Chyba że zagrajmy sobie gierkę tym właśnie Clancym, a potem będziemy sobie kombinować. Zagrajmy solówę i zobaczymy. Testuję sobie, będę, słuchajcie, starał się no, nauczyć się grać tą postacią, bo jednak powiem wam szczerze, bardzo fajnie się nią gra. To trzeba przyznać, że jest całkiem niezła. Czekamy też na nowy sezon. Oczywiście czekam też na nowy sezon, bo byłoby spoko. Jakbyśmy go dostali w swoje ręce, to by było całkiem mistrzowskie. Dobra, jeszcze raz, proszę was, strzelcie tam, dobra, jest. Mamy dwie te skrzynie. Idę tam do Poco, Pocahontas. O kurka, panie. 8-bit Ryan. O kurka, ej, no, jest problem. GG tu jest, no nie, no 7 puszek to jest raczej pozamiatane, żebym gościa ograł. No, Clancy ma to do siebie, że te puszki, te skrzynki bardzo wolno niszczy. To jest minus tego. Ja nie jestem w stanie szybko się nachapać. Potrzebuję naprawdę bardzo dużo czasu, żeby te skrzynie tutaj dostać. Dobra, chodź tu, ziomuś. Dobra, mamy podwójny strzał. Dobra, jest chociaż tyle. Się udało ugrać. Może się uda mi załadować kolejny strzał, byłoby naprawdę spoko. To by było coś. No, jeszcze jak ulti załaduję, oj, by się podziało. Dobra, dostaję cały czas. Okej. Dobra, teraz mamy już potrójne strzały, więc w każdym tym kierunku tutaj biją. Tyle dobrze. No i dobra, załatwione. No, on jest bardzo słaby na początku, ale z biegiem czasu naprawdę, naprawdę daje radę, powiem wam szczerze. Więc moim zdaniem fajna postać. Tylko on musi się snowballować, tak? Cały czas. Oj. Oj, mamy tu złe miejsce, powiem wam szczerze. To jest słabe miejsce. Dobra, chociaż szybko ta skrzynia poszła. Dobra, idę w tę stronę. Może tego tutaj się uda ubić. Dobra, dawaj. Druga skrzynia też się przyda, no ale potrzebujemy. Proszę bardzo, udało się.
Dobra, musimy załadować strzały. Oj, hopie. Proszę mnie tu nie atakować. Dobra, bo mi się załączy podwójny strzał, to będzie całkiem nieźle. No i dobra. Teraz został tamten. No i załatwiony. Pięknie. Jak już jest podwójny atak, to już jest lepiej. To już jest dużo lepiej. Jak widzicie, poszło mi całkiem nieźle. No tutaj super rare to tak średnio. Patrzcie, 10 tysięcy pucharków może się kiedyś uda, co? Wow, dostałem trochę. No tu już mamy całą ten pakiet zrobiony. Kupimy sobie następny potem oczywiście, żeby skillować misję. No to tutaj co my tu mamy? Tym Emz. Czy ja mam Emz w ogóle? Mógłbym spróbować nią zagrać, nie?
Hashtag haters.
No chociaż troszkę ją ulepszyć.
You totally deserve that. See?
Czekajcie, bo my tu mamy różne stroje. Żeby były losowe, tak, losowe przebranie. Spróbujmy zagrać Emz dla odmiany też. No tu będzie mało przeciwników, słabi raczej, no bo...
So overpowered about this.
Oj, słabo się tu zbiera. Jezu, już mnie pokonał. No widzicie. Wiecie, co ja muszę zrobić tą postacią? Nie zagrać ponownie.
I'm so overpowered about this.
Tylko ja muszę ją ulepszyć, żeby więcej obrażeń zadawała. Bo tak to będzie ciężko. Szybciej niszczyć skrzynki, o wiele szybciej. Będziemy snowballować oczywiście. O Jezus. Czyli nie mogę z bliska jakby. Muszę pamiętać, że te skrzynki nie niszczymy z bliska. Dobra, mamy wielkie starcie.
Time for zombie.
Na razie jest spoko. Weźmy jeszcze sobie to. Dźwięki takie wydaje, nie?
Time to update my blog.
Jezu, gościu, gdzie ty tam poszedłeś? Dobra. Już jest lepiej, słuchajcie. No te postacie więcej biją. Zdecydowanie więcej, jak są ulepszone, ale też nie wiem, jak się nią gra do końca. Widzę, że nie możemy być blisko skrzynek. Wtedy więcej obrażeń zadajemy, jak jesteśmy oddaleni.
For a detox.
Jak widzicie. To już będę wiedział przynajmniej. To jest mega plus. Dobra, weźmiemy sobie wszystkie skrzynki, jakie są. Tu też ktoś gra Emz. Dobra, plus 7 skrzynek to już jest power. Plus 10 tak samo. To było proste. Teraz pewnie inną skórkę będę miał, nie? Bo to tak jest zazwyczaj. Ale mnie mięśnie bolą. A cię gwiżdżę.
To jakaś skrzynka to by się tu przydała. Dobra, dwie już, to już coś.
Look at me!
Znowu wielkie starcie?
Angle. I'm the zombie. By me?
No i dobra, załatwieni. Fajnie się Emz gra, powiem wam szczerze. I legendarnego Stardropa mam, tak? A nie, to jest losowy. Okej, myślałem, że to jest losowy. Myślałem, że legendarnego dostaniemy. No ale jak widzicie, postać jest całkiem fajna. Misje zrobiliśmy dniowe. Tutaj raczej nie będę robił tych misji, prawda? No bo to bez sensu. Sezonik, cały karnecik ograny. Mamy nowe skórki. My możemy jeszcze coś w sklepie sprawdzić. Tu jak widzicie mam Clancy'ego dzień siódmy za jutro i dzień ósmy potem będziemy mieli tego wysoka stawka Clancy. Specjalną teksturę i specjalny model zadymiarza. Także sprawdźmy jeszcze sklepik tu, co my tu mamy. No tu takiej rzeczy, które raczej no, nie potrzebujemy na razie, prawda? Nie mam kodów twórcy, a szkoda, by się przydał. Ale może innym razem. Słuchajcie. Teraz czekamy tylko na ten sezon, to on będzie dopiero za 2 dni, tak szczerze mówiąc. Czyli sezon będzie, dzisiaj jest czwartek, tak? Czwartek jest nowy sezon. A co to jest tu?
Boring.
Aha, że granie tą postacią. Ja chciałem Shelly wbić w ogóle. Słuchajcie.
Let's go get it.
Widzisz, no widzicie, mam srebrne, ale tutaj do złotego to jeszcze wiele brakuje. Zagrajmy nią jedną gierkę. Nie wiem, czy mi się uda, bo wiecie, to będzie naprawdę trudne z tymi ludźmi, którzy tu już grają poważni przeciwnicy. To już będzie ciężka rozgrywka. No, jak widzicie, tu już ludzie mają skilla. Przydałoby się więcej skrzynek a propos, ale tu raczej nie ma. Wiecie, i oni tu nie chodzą tak już na pałę, tylko wiecie, walczą cały czas, stoją gdzieś z boku. No nie no! Jesus Christ. To jest, wiecie, to stunowanie Dynamike'a to jest strasznie OP. To nie powinien mieć czegoś takiego, bo gościu ma za duże obrażenia, żeby coś takiego robić, wiecie? To jest niesamowite. I tu ludzie już długo grają, bo trzeba się, wiecie, czekać aż, żeby pucharków nie stracić, nie? Ciekawe, czy ktoś tam podejdzie i ktoś będzie walczył. No ja zaczekam, nie? O Jezus. Mam nadzieję, że ten mnie tu nie widział. A, ci się razem patrzcie. Ci, no i to jest to, słuchajcie, że oni sobie razem gonią.
I tego nie lubię na wyższych rangach, bo ludzie się teamują. Słuchajcie, i to jest strasznie słabe. Widzicie, dwóch koło siebie goniło i się nie atakowali w ogóle. I to jest słabe na tego typu rozgrywkach. Nie podoba mi się to w ogóle. Powinni banować za to. Bo to jest niesprawiedliwe strasznie. Na razie 10 jest. No dobra, chociaż jednego tutaj pojechaliśmy. 3 te boksy to już power-upy już jest lepiej, nie? Natomiast tak jak mówię, no tu jest ciężko. No muszę miejsce zmienić. Dobra, już 7 zostało. Jak żeby było nas 4, to już by było top 3, żeby zostać, ale to będzie ciężko, nie? Dobra, ten tu strzela. Teraz będę musiał patrzeć na telefon. A, i nie zdążyłem powera. No ale dobra, już chociaż tyle. Plus 4, więc widzicie. Ciężko to idzie, ale da się tu wygrywać, nie? No tu mi będzie bardzo brakować do skillowania tego, nie? Ale może kiedyś się wymaksuje ją na ten. Byłoby całkiem spoko. Tyle dzisiaj, do zobaczenia.